15 października tutaj w Kościerzynie 29-letnia kobieta, która jechała samochodem, patrzy przed sobą, że samochód marki Renault Scenic jedzie całą szerokością jezdni. Gdy ten Renault Scenic w międzyczasie powiadomia tutaj kościerskich policjantów o tym, że prawdopodobnie osoba, która kieruje tym samochodem może być nietrzeźwa. I kiedy zauważyła, że ten samochód się zatrzymał, wysiadła ze swojego samochodu, podeszła, otworzyła drzwi, wyczuła woń alkoholu. Okazało się, że w samochodzie znajduje się inna kobieta. Od niej był wyczuwalny ten alkohol. Policjanci przyjechali na miejsce. Okazało się, że kierującą tym Renault Scenic to jest 47-letnia mieszkanka naszego powiatu, a w wydychanym powietrzu miała blisko 3 promile, dokładnie 2,7 promila alkoholu w wydychanym powietrzu.